Teraz mi przyszła właśnie. Dzisiaj odebrałem paczkę. Black Opsa trzy. Black Ops trzy. To jest e, kamerka do góry nogami, więc znaczy obicie lustrane, lustrzane i nie będziesz widział. Widzisz, do góry nogami piszę, znaczy odwrotnie, bo jest kamerka tak ustawiona.
Spłynęły do nas wstrząsające relacje śledczych.
Ale to są te Control Freaksy najnowsze z Black Ops trzy.
Potyczka pomiędzy grupą przestępców i policją Los Angeles przerodziła się w regularną wojnę. Za chwilę w Sci-Fi Film.
A wcześniej i mam jeszcze te z Advanced Warfare. To są zwykłe czarne, nie? Też z takim jakimś znaczkiem Sentinela czy czegoś tam. Ale te są fajniejsze, czerwo-, pomarańczowe. Dają, dają, dają. Powiem ci, że dają. Tylko na początku, jeżeli nigdy nie używałeś ich, to będziesz miał takie what the fuck, co, co, co to jest? Jakoś dziwnie, nie? Ale jak się przyzwyczaisz, to ja już bez tego nie potrafię grać. Dlatego zamówiłem sobie te nowe, bo one się z jakimś czasem powoli tam ścierają, nie? Znaczy cały czas działają, tylko że ta faktura ich zaczyna się tam ścierać. Eee, no i mówię, zamówię sobie nowe, nie? A mówię, naprawdę dla, dla mnie dużo dają, do celności dużo dają. Jesteś bardziej celny, nie? Bo jak masz krótki ten, normalny, zwykły ten, ten, ten analog, to jak ruszysz palcem, wiesz, lekko, to te, ta gałka cała już leci na dół, nie? A jak masz wyżej, to ruszysz palcem lekko, a, a dół tego, gdzie, gdzie masz ten cały, wiesz, w środku, nie? To leciutko się rusza. Możesz, wiesz, bardziej kontrolować to. Wiesz, to tak, tam, tam możesz na ich stronie znaleźć jakieś tam ileś stopni pokazane, jak to tam działa, ale dopóki nie spróbujesz tego, to mówisz, a tam jakieś, wiesz, farmazony wyliczają jakąś, Einsteina robią, nie? Ale tak naprawdę to działa, tylko że trzeba to po prostu spróbować samemu i zobaczyć. Ja powiedziałem, ja zaryzykuję, kupię sobie. Mówię, to nie jest jakieś dużo, dwadzieścia pięć euro dałem z przesyłką. Więc yy, niby niedużo, z drugiej strony dużo, jak za taką małe, małe główienko, bo dwa przechodzą, nie na lewą i na prawą, ja tylko na prawej używam do celowania. Ktoś może powiedzieć, no kurde, no to tyle siana za, za jakieś takie coś, za plastik, tam guma, z nakładka z plastikiem i z gumą, ale Lubię właśnie takie rzeczy testować. Sam na własnym, dlatego te okulary też kupiłem. Testować, nie? Czy to naprawdę to, co wszyscy o tym mówią, to rzeczywiście jest prawda, czy nie. Bo możesz czytać o tym artykuły, oglądać filmiki, tak naprawdę nie będziesz wiedział, czy to dla ciebie działa, dopóki sam nie, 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 nie kupisz tego i nie sprawdzisz. Nie? Bo dla jednych może działać,
Wo denn, Alter?
dla drugich niekoniecznie.
Mein Gott, ey.
What the fuck? Na górze jest? Wow, jak mi zajebał. siedem procent mu zostało, what the fuck. Siema Dever. Już nie wypróbuję tego do Xbox. Na sel idzie, chcę auto zrobić już na full wypas. A, samochód remontujesz? No to tak. Rzeczywiście, pozbywaj się wszystkich gratów niepotrzebnych z domu i... I dawaj. Co tam Dever w ogóle u ciebie? Jak żyjesz? Miałem mu z noża pocisnąć, ale... O kurwa, jaki respawn jest. A, on z tyłu był. Myślałem, że ten mnie przez mur zabił. Ale z tyłu okej, dobra. Niech mu będzie. Mody teraz, czyli co? Będziesz jak, ty, jak ten. Fast and Furious, Tokyo, Tokyo Drift. Wszędzie te e, neony pod spodem i jazda, tak? <laughs> Kiedy gramy w C S A. Hmm, może jutro, nie wiem, zobaczymy, wiesz. Jutro wieczorem też będę. E, też będę w domu. Do, e, do dziewiętnastej pracuję. Przyjdę gdzieś będzie
Duże straty w ludziach.
po dwudziestej. dwudziestej, powiedzmy, że gdzieś koło dwudziestej pierwszej możemy coś zagrać.
Mamy rannych policjantów.
Może nawet przed.
Pomoc medyczną.
Honda Civic czwartej generacji. <laughs> Honda Civic czwartej generacji. Wiem, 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 taki, taki bardzo, bardzo popularny, jeżeli chodzi o tuningi. Taka, tak naprawdę taka ikona, można powiedzieć, tuningów.
Wygląda, że wszystko idzie po naszej myśli.
Każdy, kurczę, kto tam przerabia samochody, to tą Hondę uwielbia. Tego, co ja kojarzę. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale wydaje, że to jest to. Ta Honda to jest taka, wiesz, że wszyscy tylko tam spoilery do niej ładują i jazda.
Ha. Jakieś tu turbosprężarki, takie rzeczy. A ta Honda była w jakiejś części Szybkich i Wściekłych, nie? Pamiętam, co oni, co oni tam podjeżdżali. Kilka takich Hond podjeżdżało tam yy, pod jakieś ciężarówki i tam skakali z nich. Takie czarne mieli chyba, czy jakieś tam, nie pamiętam dobrze, ale wiem, że to te Hondy były takie bardzo w tym filmie rozpoznawalne. Nie wiem, która to część jest tych Szybkich i Wściekłych. Ten, co wyleciał od razu do mnie, strzelał, nie? Tak koleś. Czy, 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 czy. A piąta generacja, widzisz, ja nie kojarzę, że to jest czwarta, a piąta, nie? Nie rozpoznaję, ale wiem, które Hondy. Wiem, wiem, wiem. Wiem, które Hondy Civiki. Bo te nowe Hondy Civic, które tam teraz można kupić, takie jakieś kwadratowe. Mi tak nie podobają. Ale stare mają swój, swój urok, nie? Żarty się skończyły? Ja nawet nie żartowałem. What the fuck, tam jest autobusem. Strzelaj, strzelaj. <laughs> Ja mówię strzelaj, strzelaj, koleś. Strzelam! Jakby się mnie słuchał, nie? Słuchasz się moich komend. Dobrze, dobrze. Ej, to trzeba wysadzić. Czemu tutaj nie można? Na face ci rzucę fotki. No to dobra. Ale wy tupiecie tymi numy. Się koleś zrespi. Patrzcie, jaki respawn, nie?
Zneutralizowałem podejrzanego.
Tam w tej dziurze się respi. Masakra. Ten będzie czekał tam. Nie, idź, idź, idź. Teraz się nie zrespi chyba koło ciebie. Chyba. Ogólnie to nic nie wiadomo w tej grze. Co się będzie działo.
Trafiony.
Kolesie tu respią także.
A tu jeszcze można wejść.
Dorwałem go! Rannego! Zabierzcie go! Rzucam zapalającą! Uwaga!
Tam się zrespił znowu.
Przygwoździli mnie!
Dawaj. Z tyłu. Srebrna gwiazda. Tak się kręcisz tu w kółko. To oni się prędzej czy później zaraz zrespią koło ciebie, nie? O tu. Patrzcie, na dupie, nie? Gówno poprawili te respy. Mieli poprawić te D M i respy. Może minimalnie, ale to widzę, że średnio to działa. Ta poprawa respów. To się założę, że ktoś się koło nas respi tu. I zaraz pod lufą, nie? A to nasi. Ale tu już są, patrzcie. Tu są wszyscy. I wow! Wielob. What the fuck. Jak będziesz to dodać do znajomych, zapkę wysłałem. A ja nie dodaję, na prywatnie nie dodaję, wiesz? Na prywatnie nie dodaję nikogo z widzów na, na Facebooka. Możesz mi po prostu na ten wysłać na ścianę tam, nie? Na, na stronę. Na fanpage. Wysłać tam i tyle.
Mamy jednego! Mamy jednego! Zdjąłem uzbrojonego podejrzanego. Rzucam zapalający!
To jest rzeźnia, co? Jaka rzeźnia. Tam ktoś idzie? Tak.
Mamy jednego!
Strzelać tam do niego.
Cel w zasięgu! Rzucam zapalający!
A, teraz ci sięgłem. Nie mogłem ci sięgnąć wcześniej.
To nasz podejrzany! Mam podejrzanego!
Coś na dole jest.
Czujność! Mamy rannego!
Ugwożdżenie. To jest koleś. To jest koleś. Patrz, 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 patrz.
Podejrzany wyeliminowany!
Nas zaszedł.
Mamy rannego, pomóżcie! Uwaga, granat!
<laughs> Ściwu P.